Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. O co chcemy prosić dzisiaj, słuchając tej Ewangelii? Prośmy o głęboką więź z Jezusem i z Ojcem. Warto usiąść, wyobrazić sobie, jak siadamy z uczniami przy Jezusie, patrzymy na Jego przejęcie. Chce nam powiedzieć coś bardzo ważnego. Mówi o mieszkaniu, które czeka u Ojca. Jezus patrzy głęboko w moje serce i mówi: nie trwóż się, tylko wierz we mnie. Drodzy, warto byśmy i my spojrzeli na nasze życie. Znamy Ewangelię, słuchamy jej od dzieciństwa albo może po nawróceniu zachwycamy się nią od jakiegoś czasu. A może już nam po prostu spowszedniała. Osłuchaliśmy się z Ewangelią. Może warto na nowo przejąć się słowami Jezusa, abyśmy na nowo w Niego mocno uwierzyli. Naprawdę wierzysz w Boga? Przyjrzyj się, jak reagujesz w kryzysowych sytuacjach twojego życia. Do kogo wtedy biegniesz? Kogo prosisz o radę i pomoc? Czy na pewno Boga? Czy w ten sposób wyrażasz Jego wiarę? Zobacz, czy potrafisz wyrazić wiarę w Boga w tym prostym, pięknym gestem znaku Krzyża Świętego. Bo przecież to jest najprostsze wyznanie wiary wobec samego siebie, wobec Boga i wobec twoich braci, sióstr, wobec twoich znajomych, czy nawet obcych ludzi, kiedy siadasz do posiłku, nawet w drodze, zatrzymując się na stacji, czy w jakimś miejscu, gdzie spożywasz posiłek, przechodząc koło kościoła. W jaki sposób wierzysz? Jaki jest też obraz twojego Boga? Jaką twarz ma twój Bóg? Czy jest to Bóg surowy, sprawiedliwy, Bóg, który się czepia, Bóg, który ma <clears throat> oblicze Ojca, który jest wymagający, Na którego miłość trzeba zapracować, trzeba tą miłość kupić jakimiś osiągnięciami? Jaki jest twój Bóg? Zapytaj się dzisiaj, poproś Jezusa, aby na nowo pokazał ci, jak bardzo Bóg jest inny, często od tego obrazu, Jego oblicza, które nosimy w naszych sercach. Bóg jest kochający, Bóg jest cały czas tym, który daje mi nową szansę, który ze mnie nie rezygnuje. To jest właśnie Bóg, który jest dla mnie drogą, który jest dla mnie prawdą i który jest dla mnie życiem.